Znienacka zawyły syreny i spod ciemnych nawisłych chmur wyskoczyły dwa szturmowiki. Wbiegłem w najbliższą bramę, słysząc narastający ryk silników. A jednak kontynuują naloty mimo kiepskiej pogody, pomyślałem z satysfakcją. Obie maszyny najwyraźniej pozbyły się już bomb i zaatakowały z lotu nurkowego, zasypując ulicę gradem pocisków. Widać piloci po zbombardowaniu wyznaczonych celów postanowili jeszcze zapolować. Zuchy, tak trzymać. Terkotowi karabinów szkas zawtórował krzyk przechodniów. Parę osób schroniło się w bramach, ale większość uciekła w panice przed siebie. Nie ubiegli daleko. Nie prześcigniesz samolotu. Nie ujdziesz przed kulą. Litera S w skrócie szkas oznacza skorostrzelny. Dziś na Zeltstrasse wielu przekonało się, że słowo szybkostrzelny odpowiada prawdzie. Tyle, że nikomu już o tym nie opowiedzą. Beznamiętnie obserwowałem masakrę. Przeznaczone do zwalczania opancerzonych celów pociski rozrywały ludzkie ciała jak pazury niewidzialnej bestii, wyrzucając w powietrze strzępy tkanek. Na biały, niczym nutowy papier śnieg spadły ciężkie, szkarłatne krople, zapisując symfonię umierania. Stara, ubrana w liche paletko kobieta opadła na kolana i ostatkiem sił odepchnęła od siebie wyglądającą na góra dziesięć lat dziewczynkę. Seria z karabinu w ułamku sekund zmieniła dziecko w okrwawiony ochłap mięsa. Mimo jazgotu ka emów usłyszałem rozpaczliwy, nieludzki skowyt. Kobieta podniosła się na nogi i kręciła wokół jak bąk, nie bacząc na siekające brud pociski. Jeden ze szturmowików odleciał. Drugi nabrał wysokości i wolno, z leniwą gracją położył się na skrzydło, zawracając, by kontynuować łów.